Poniedziałek, dziewiętnastego września, Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa i zapraszam na informacje piotrkowskie. W dzisiejszym wydaniu powiemy o zwycięskich propozycjach budżetu obywatelskiego. Zobaczymy, co się dzieje na zamkniętym basenie. Zajrzymy też do Biblioteki Miejskiej. dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści jeden. Taką rekordową liczbę głosów oddali piotrkowianie w głosowaniu na projekty z budżetu obywatelskiego. Wczoraj głosowanie dobiegło końca. Dziś prezentujemy wyniki.
Najwięcej, bo blisko dwadzieścia pięć procent wszystkich oddanych w tym roku głosów, zdobył projekt budowy boiska wielofunkcyjnego wraz z bieżnią i skocznią do skoku w dal przy szkole podstawowej numer pięć z oddziałami integracyjnymi.
Chodzi o bezpieczeństwo naszych dzieci, tak? I to jest dla, dla nas najważniejsze. Mamy duże boiska, dwa tak naprawdę takie, takie gdzie można zagrać w piłkę ręczną, piłkę nożną, do, do koszykówki, ale to, to co widać, to jest na wszystko, wszystko asfalt. Tutaj ta nawierzchnia wielofunkcyjna, ta miękka tak, tak zwana, na pewno nam ułatwi to zadanie i dzieci przede wszystkim będą, będą się czuły bezpiecznie.
Projekt przygotowany przez nauczycieli z piątki to sukces całej społeczności szkoły, ale i osiedla, zaznaczała dyrektor placówki.
Mogę, mogę tutaj podziękować rodzicom i, i cieszę się z tego, że ta współpraca jest i tą współpracę widać i to pokazały te wyniki i to, że wygraliśmy, także cieszymy się bardzo.
Rozmawialiśmy o tym, że jesteśmy malutką szkółką i to przede wszystkim tak nas troszeczkę e, wzbudzało w nas duże obawy, bo no cóż to no trzysta dzieci, co my możemy tu zdziałać. Ale e, tak jak mówi się, że czasami są zwierzątka, które zjedzą dwa razy tyle, ile ważą. Tak samo i człowiek może zrobić tyle, nie, znamy się na tyle, na ile nas sprawdzono, więc e, rusz, poruszyliśmy niebo i ziemię i to się stało, że przeszło nasze oczekiwania.
Zwycięstwo w drugim i trzecim rejonie przypadło również budowie boisk. Te powstaną przy Z S P numer dwa, czyli Piomie, i przy popularnym T P S-ie, czyli Z S P numer jeden. Z kolei w czwartym rejonie zwycięską propozycją jest budowa drogi wjazdowej z ulicy Łódzkiej na teren osiedla Łódzka Sadowa. Tegoroczne głosowanie było rekordowe, bo udział w nim wzięło ponad dziewięć tysięcy piotrkowian.
Wyjątkowy rekord, ponieważ to jest prawie trzy razy więcej niż w zeszłym roku oddanych głosów. Także, także tegoroczne zainteresowanie budżetem obywatelskim no i było wyjątkowe.
Udział w głosowaniu wzięło cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt kobiet i cztery tysiące trzydziestu czterech mężczyzn. Najwięcej, bo ponad czterdzieści siedem procent głosujących to były osoby w przedziale wiekowym od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu lat, a ponad trzydzieści dwa procent stanowiły osoby powyżej pięćdziesięciu lat. Teraz wybrane przez mieszkańców projekty zostaną przekazane do realizacji, a kolejna odsłona budżetu obywatelskiego w przyszłym roku.
To już ostatni tydzień przerwy technologicznej na krytej pływalni przy ulicy Belzackiej. Nasza kamera podglądała, co dzieje się w środku, kiedy basen jest nieczynny.
Przerwa technologiczna na pływalni jest konieczna, by obiekt mógł funkcjonować prawidłowo. Termin wybrany został nieprzypadkowo. W tym roku zdecydowano, by zamknąć basen tuż po wakacjach, podkreśla kierownik krytej pływalni.
Jeżeli sobie uświadomimy, że podczas następnych jedenastu miesięcy z tej pływalni, konkretnie przy ulicy Belzackiej, skorzysta ponad sto dwadzieścia tysięcy klientów, no to musimy odpowiednio się przygotować do tak intensywnej eksploatacji. To są z pozoru niewidoczne dla klienta rzeczy, ale podczas tych trzech tygodni, które bardzo intensywnie zaplanowaliśmy, musimy wykonać szereg czynności. W tym roku wypuszczona woda z niecek, niecki umyte, zdezynfekowane, ponownie napełnione. Również przegląd wszelkich instalacji, instalacji elektrycznej, wodociągowej, kanalizacyjnej, sterowania, automatyki. Tak jak powiedziałem, to są rzeczy, podczas gdy klient korzysta z basenu, dla niego niewidoczne.
Przez trzy tygodnie wykonane zostaną prace, których normalnie nie można byłoby przeprowadzić. Zagrażałoby to bowiem bezpieczeństwu pracowników, mówi dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji.
No tak, nawet nie pozwalają na to przepisy i, i, i zdrowy rozsądek. Wymiana żarówki nad, nad niecką basenową no jest po prostu zagrożeniem. To jest woda i, i stawienie rusztowania w wodzie no, nosiłoby znamiona nierozwagi i ryzyka. Także no, to jest ta prosta czynność, o której mówię, ale czyszczenie tych trójkątów, na, które znajdują się nad, nad niecką basenową, no to po prostu jest możliwe tylko i wyłącznie wówczas, kiedy tej wody w niecce nie ma.
Przypomnijmy, że cały czas normalnie funkcjonuje druga pływalnia Piotrkowskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Próchnika.
W czwartek inspektor nadzoru budowlanego wydał decyzję o wyłączeniu z ruchu części ulicy Próchnika, bo pieszym i samochodom zagrażał budynek po byłym metalplaście. Dziś uszkodzoną ścianę pustostanu zaczęto demontować.
Decyzję o zabezpieczeniu budynku, na którym w czwartek po południu obsunął się fragment ściany, wydał na jego właściciela inspektor nadzoru budowlanego. Wówczas wydawało się, że reakcji z jego strony nie będzie. Jednak groźba zawalenia się ściany podziałała i na obiekcie dziś prowadzono prace związane z usunięciem naderwanej ściany i zabezpieczeniem budynku.
Od wtorku dwudziestego września od godziny dwudziestej drugiej do godzin południowych dnia następnego nastąpi przerwa w dostawie wody do mieszkań po zachodniej stronie miasta. I zmieniamy temat. Połowa września to już najwyższa pora na powrót do nauki. Jak się okazuje, uczą się i dzieci, i dorośli, a najchętniej uczymy się języków obcych. Jakich? Odpowiedzi szukała Karolina Paras.
Angielskiego i może hiszpańskiego.
Angielski, niemiecki.
Angielskim i niemieckim.
Bardziej chyba na to będziemy nakładli nacisk na nasze dzieci.
Żeby się uczyły języków.
Tak, tak.
Jakich powinno się uczyć dzieci języków?
No myślę, że przede wszystkim angielski, który jest bardzo komunikatywny, w każdym kraju się dogadamy.
Prym pośród języków wiedzie niezmiennie język angielski. Szkoły językowe w Piotrkowie cieszą się dużym wzięciem.
Moim zdaniem jest ogromny boom na języki i tutaj nie ma jakby ograniczenia, czy więcej dzieci, czy więcej dorosłych. My mamy bardzo dużo osób dorosłych oraz bardzo dużo dzieci.
Nauka języków obcych staje się coraz bardziej dostępna. Ci, którzy na prywatne lekcje swoich pociech nie mogli sobie pozwolić, dziś korzystając ze wsparcia programu Rodzina pięćset plus, mogą kształcić swoje dzieci i to już od najmłodszych lat.
Nowoczesne formy edukacji umożliwiają rozpoczęcie nauki języków obcych już w wieku trzech lat. Niestety nie każdego na to stać. Tym bardziej środki te umożliwiają rodzicom wyrównanie szans tych dzieci w tym jakże ważnym temacie.
Oprócz pociech kształcą się również dorośli. Język potrzebny jest w pracy oraz do tego, aby porozumiewać się z obywatelami innych krajów. Czasem znajomość języka może odmienić nasze życie.
Ja poznałam moją miłość mojego życia dzięki językowi.
Naprawdę?
Naprawdę.
Jak to było?
W pracy poznaliśmy się, a ponieważ nie znał polskiego, więc ja władałam angielskim, więc mogliśmy się porozumieć. Najpierw pomaganie, pomaganie, a teraz bierzemy ślub.
W Piotrkowie dostępnych jest kilkanaście szkół językowych oferujących naukę nie tylko języka angielskiego, ale także języka niemieckiego, hiszpańskiego czy francuskiego.
A języków obcych można się uczyć z książek. Można też książki czytać w oryginalnym języku ich autorów. W Piotrkowie okazji do czytania nowości będzie więcej. Miejska Biblioteka Publiczna otrzymała dofinansowanie od Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa.
By czytelników przyciągnąć do czytania, na bibliotecznych półkach powinny znajdować się nowości i bestsellery. Tych w piotrkowskiej książnicy nie zabraknie. Otrzymane dofinansowanie w wysokości sześćdziesięciu czterech tysięcy złotych wystarczy na kilkaset książek.
Myślę, że za dwa miesiące będziemy mogli powiedzieć Państwu <clears throat> mniej więcej, ile książek kupiliśmy, bo książka książce nierówna, więc są książki, które kosztują sto czy dwieście złotych, a są książki, które kosztują dwadzieścia czy trzydzieści złotych, więc jeśli chodzi o ilość zakupionych książek, nie jestem w stanie powiedzieć. Wiem, że będziemy starali się uwzględnić przede wszystkim to, o co pytają czytelnicy.
Z wyborem tytułów, jakie zostaną zakupione do biblioteki, nie będzie problemu. W specjalnym zeszycie czytelnicy zapisują książki, które chętnie by przeczytali. Obecnie jest wpisanych blisko tysiąc propozycji. Pozyskana dotacja umożliwia bibliotece również zakup multimediów czy ostatnio popularnych audiobooków oraz wydawnictw społeczno-kulturalnych.
Dla miłośników czytania mamy ważną informację. W środę z powodu konserwacji sieci komputerowej wypożyczalnie będą czynne od godziny piętnastej. Jeszcze pozostajemy na chwilę w bibliotece, gdzie w sobotę odbył się kiermasz taniej książki. Jeszcze na długo przed otwarciem kiermaszu przed biblioteką ustawiła się długa kolejka chętnych.
Hol Miejskiej Biblioteki Publicznej tego dnia wypełniły regały pełne wszelakiej literatury. Każdy, kto tego dnia wybrał się na kiermasz, mógł znaleźć coś dla siebie, a wybierać było w czym. Literatura dziecięca, historia, medycyna, literatura piękna, wszelakie poradniki, przewodniki, podręczniki. Wszystkie te książki czekały na swoich nowych właścicieli, którzy nie zawiedli i po raz kolejny obalając tym samym mit, że Polacy czytają coraz mniej.
My codziennie przekonujemy się w bibliotece, że ludzie czytają, a na kiermaszach widzimy to niemalże namacalnie. Ludzie czytają, ludzie potrzebują książek, kiermasze czują, że są specjalnie dla nich, mamy stałą klientelę, cieszymy się, uśmiechamy się do tych samych twarzy co roku, uśmiechamy się do nowych. Ogromnie się cieszymy, ludzie rzeczywiście czytają, przychodzą, kiermasz zawsze się cieszy ogromną popularnością.
Tego dnia jedno było pewne. Tu cena nikogo nie odstraszy. Książki można było kupić już nawet za symboliczną złotówkę.
To jest druga tura. Za około czterdzieści złotych kupiłem no, trochę książek o nauce, trochę historycznych, trochę powieści.
Ile kosztowała najtańsza książka jaką pan?
A złotówkę dla córki, bo córka takie, takie, takie dziecinne rzeczy. No i starsza tam coś do matury, coś do, do liceum książki.
Pieniądze uzyskane z kiermaszu posłużą na zakup nowego księgozbioru do biblioteki.
Ósma edycja Piotrkoff Art Festiwal już za nami. W miniony weekend w ramach festiwalu odbywały się liczne koncerty, pokazy filmów oraz wystawa grafik. Organizatorzy jak zawsze postawili na różnorodność.
Festiwal rozpoczął się w piątkowy wieczór koncertem inauguracyjnym zespołu Koals w kościele ewangelicko-augsburskim, gdzie dwoje młodych muzyków przeniosło publiczność w swój eteryczny i pełen emocji świat muzyki. Takich niespodzianek podczas festiwalu było więcej, ponieważ Piotrkoff Art Festiwal to impreza znana już nie tylko w naszym mieście.
Myślę, że impreza jest rozpoznawalna w Polsce i rzeczywiście artyści z całej Polski przybywają tutaj do nas chętnie. Nie stawiają oporów, są nastawieni z entuzjazmem do festiwalu Piotrkow Art.
Ósma edycja Piotrkoff Art Festiwal to nie tylko różnorodność artystów, ale także różnorodność gatunków muzycznych, w których miejsce na improwizację i wolność jest zawsze.
To najbardziej e, kocham, gdyż e, nie wiemy, co się wydarzy.
Nie ma nudy. Za każdym razem jest inaczej, za każdym razem jest coś innego. E, inaczej graliśmy w zeszłym tygodniu, inaczej dzisiaj i to jest fascynujące. Nie ma czegoś takiego, że przychodzimy, otwieramy już tak, D-dur, amol i tak dalej. Nie, po prostu wszystko się może wydarzyć i to jest fascynujące.
Najwięcej publiczności zgromadził koncert zespołu Varieté Legendy Zimnej Fali w Centrum Idei ku Demokracji. Ale Piotrków Art Festiwal to nie tylko muzyka. W Galerii Oda przy ulicy Sieradzkiej zaprezentowano wystawę grafik artystki z Torunia Ewy Bińczyk. Motywem przewodnim jej prac jest człowiek i jego wewnętrzny świat. Podczas tegorocznego festiwalu nie zabrakło także i filmu. W pubie Sky odbył się pokaz filmów i teledysków Michała Biegańskiego. Młody filmowiec z Rozprzy o pseudonimie Człowiek Kamera zrealizował między innymi teledysk dla kanadyjskiej grupy, który został doceniony i wybrany przez muzyków. Organizatorem Piotrkoff Art Festiwal jest Stowarzyszenie Loża Kulturalna Stare Miasto.
Na obszerny materiał z festiwalu zapraszamy do magazynu kulturalnego w najbliższy piątek. A teraz sport. Piotrkowska Amatorska Liga Piłki Nożnej wystartowała.
Do tegorocznych rozgrywek amatorskiej ligi przystąpiły dwa nowe zespoły: Piotrkowskie Wodociągi i Kanalizacja oraz Kostromska Podchoran, ale raczej to nie one będą faworytami.
No, myślę, że jak co roku w tym roku też do faworytów zaliczani są Barwil Omega, Bieniek. Myślę, że Haftina już raczej nie, bo, bo po wczorajszym meczu widzieliśmy, że nie, nie, nie mają swoich e, czołowych zawodników z zeszłego sezonu. Zobaczymy, jak to się ułoży. A my, a my gramy swoje, walczymy w każdym meczu o, o pełną pulę, a zobaczymy, co przyniesie boisko.
W rozgrywkach rywalizuje kilkanaście zespołów.
Na tą chwilę mamy trzynaście zespołów. Koniec pierwszej rundy planowany jest na jedenastego listopada. Także co tydzień, sobota, niedziela jest zajęta, po cztery bądź pięć spotkań będziemy rozgrywać na boiskach, boiskach miejskich O S I R-u.
Oczywiście tych znajdujących się przy Stadionie Miejskim Concordia, gdzie można podziwiać zmagania amatorów. A doping jest jak najbardziej wskazany.
Karolina Buczkowska, dziesięcioletnia podopieczna Miejskiego Ośrodka Kultury, biorąca udział w ogólnopolskim konkursie plastycznym pod tytułem Z moich rodzinnych stron, najciekawszy, najstarszy zabytek, zorganizowanym przez Muzeum Żup Krakowskich, zdobyła drugą nagrodę w kategorii wiekowej od siedmiu do dziesięciu lat. Ponadto praca Karoliny zostanie zaprezentowana na wystawie pokonkursowej udostępnionej od dziewiątego grudnia dwa tysiące szesnastego roku w muzeum na trzecim poziomie Kopalni Soli Wieliczka. Gratulujemy. Dziś w informacjach to już wszystko. Za chwilę magazyn Nasze Miasto, Nasze Sprawy. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Jesteśmy tu na terenie Podzamcza, jest to dzielnica historyczna miasta Piotrkowa Trybunalskiego. Jak widać, ona nie wygląda w tej chwili zbyt ciekawie, ale również możemy zauważyć, że od pewnego czasu dużo się na tym terenie dzieje. Jesteśmy tutaj u zbiegu jak gdyby dwóch frontów robót. Jeden to jest rzeka Strawa, która jest poddana rewitalizacji na, na odcinku od ulicy Wojska Polskiego do Kopernika, jak również za chwilę wchodzi wykonawca na, na remont, przebudowę ulicy Garncarskiej. Oprócz tego jeszcze już mamy wyłonionego wykonawcę i ten wykonawca już złożył dokumenty do pozwolenia na budowę na plac zamkowy. Jeśli chodzi o rzekę Strawę, wykonawcą jest firma Molewski, konsorcjum firmy Molewski z firmą Invest Development. To jest firma, firma z Pomorza, firma Molewski wykonywała zresztą modernizację oczyszczalni ścieków. Ten odcinek mierzy około czterystu metrów. Tutaj będziemy poddawali remontowi, wymianie podłoża koryta rzeki Strawy, jak również i te boki, które jak widać one się tak chylą do środka i mogłoby dojść do zawalenia, zatamowania przepływu tej rzeki. Oprócz tego firma ma również w swoim zakresie budowę tego mostu, oczywiście wyłączając z ich zakresu te odcinki, które były wykonane rzeki Strawy i mostu na, na ulicy Zamkowej i na ulicy Starowarszawskiej. Termin wykonania jest do końca października tego roku, a koszt około trzech i osiem dziesiątych miliona złotych. Natomiast ulica Garncarska na całej długości od Krakowskiego Przedmieścia do ulicy Jerozolimskiej będzie przebudowana łącznie z chodnikami. Tutaj doprowadzimy również i, i ciepłociąg, ponieważ Firma T B S w, w naszym jak gdyby imieniu będzie, będzie realizowała budynek przy ulicy Garncarskiej sześć osiem. Będzie również odnowiony budynek, poddany remontowi budynek przy ulicy Garncarskiej cztery, jak również Starowarszawska pięć i Zamurowa. Oprócz, oprócz tych, tego ciepłociągu będzie przebudowany wodociąg, będzie wybudowana kanalizacja sanitarna i deszczowa na tym terenie. Oczywiście oświetlenie, wymiana oświetlenia, zjazdy do posesji, także ulica zmieni swój widok diametralnie. Na Placu Zamkowym również ulica, która łączy ulicę Zamkową z Wojska Polskiego, będzie przebudowana, łącznie z chodnikami. Będą również wykonane miejsca postojowe dla samochodów, bo no, jest to w pobliżu zamku i widać, że dużo gości, nie tylko piotrkowian, ale z zewnątrz odwiedza nasz Zamek Królewski. W związku z tym no, trzeba im umożliwić jakiś wygodny podjazd do, do tego, żeby, żeby zwiedzić ten ciekawy zamek. Będą ten teren, który skwer również będzie poddany renowacji, mianowicie będzie konserwacja, konserwacja zieleni, będą, będzie wykonana nowa, nowe alejki, będzie plac zabaw, jak również i kanalizacja deszczowa i sanitarna, ale jeszcze dodatkowo będzie iluminacja, wykonana ilumina-, iluminacja tego zamku.
Nowe oświetlenie. Zabaw. Zamku.
Termin wykonania firma, to jest firma Piotrkowska, wykonawcą jest firma P U K S A. Termin do trzydziestego listopada tego roku.
Projekt na Plac Zamkowy już jest gotowy?
Jest, jest.
Tak, jest gotowy, jest złożony w architekturze, czeka na pozwolenie na budowę, także to jest kwestia kilku dni.
Tutaj była ta właśnie Projektuj i Buduj, czyli firma wcześniej wygrała ten przetarg na realizację, wykonała projekt zgodnie z naszym programem funkcjonalno-użytkowym, którym zażyczyliśmy sobie pewne elementy, które muszą być tam zawarte. Zgodnie z tym został wykonany projekt. Czeka na pozwolenie na budowę. Niebawem to pozwolenie będzie wydane i przystąpią do realizacji. Jak widać, oprócz, oprócz tych prac dotyczących infrastruktury, również i budujemy mieszkania dla, z przeznaczeniem dla ludzi, którzy chcą zamieszkać w atrakcyjnej dzielnicy, bo ona staje się coraz to bardziej atrakcyjnie, atrakcyjna poprzez nasze działania inwestycyjne, renowacyjne, rewitalizacyjne. Myślę, że z czasem będzie to Bardzo przyjemne miejsce do mieszkania.
No właśnie, co z kamienicą, która miała tu postać?
Tak, to jest ta kamienica, o której mówiłem, to jest Garncarska, Garncarska sześć. Wykonawcą w naszym imieniu będzie spółka nasza T B S. No, czekamy na umowę, podpiszemy umowę z B G K-iem, tam są terminy, które określają złożenie wniosku i nie można zacząć wcześniej, jak się podpisze umowę. W związku z tym czekamy na podpisanie tej umowy i ten budynek będzie realizowany. Tam budynek przy ulicy Garncarskiej, jak również i taka oficyna, która, która jest wewnątrz tego podwórza. Tam powstanie piętnaście nowych mieszkań. dziewięć w tym budynku nowym i sześć w, w tej oficynie. Oprócz tego, tak jak powiedziałem, odnowiony będzie budynek przy ulicy Garncarskiej cztery. Już lokatorzy, myślę, że są wszyscy już wyprowadzeni z tego budynku, także ta, ta część miasta zaczyna wyglądać zupełnie inaczej, tak jak powinna wyglądać stara część każdego miasta. W osiemnastym roku zakończymy, ale z, z tego powodu, że czekamy na te pieniążki, które można uzyskać z B, z B G K U. Zresztą w, w, każda inwestycja jest jak gdyby rozpatrywana pod kątem pozyskania pieniędzy z zewnątrz. Na, na rzekę złożyliśmy wniosek o, o dofinansowanie do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i tam jest tylko problem, czy dostaniemy pożyczkę preferencyjną, czy, czy dotację. Ubiegamy się oczywiście o, o dotację. Natomiast no, jeśli chodzi o pozostałe, to jak tylko konkurs jakiś się pojawi, będziemy aplikować. Generalnie chcemy przeznaczyć ją dla ludzi młodych, ludzi, którzy no, wiążą przyszłość z naszym miastem. Dlatego proponujemy, żeby ci ludzie mogli zamieszkać i, i, i tutaj no, zapuścić korzenie, że tak powiem, na, na, na dłuższy okres czasu i z tym naszym miastem wiązać swoją przyszłość od początku do końca.